Myślę, że bardzo właśnie wygodne w Akademii I M jest to, że możesz sobie wybrać, w czym czujesz się dobrze, jakim traderem chcesz być, e, jak długie transakcje chcesz zawierać i tak naprawdę ile czasu możesz poświęcić temu rynkowi, a ile nie możesz tak naprawdę. Każdy dostosowuje właśnie sobie strategię, narzędzie i skanery właśnie pod siebie. E, czyli moim ulubionym właśnie narzędziem jest Impuls. Dlaczego? Bo pozwala na bardzo krótkie, szybkie transakcje, gdzie ja z doświadczenia po sobie wiem, że nie lubię długich transakcji, nie jestem do nich przyzwyczajona i raczej nie jestem ich zwolennikiem. Dlatego wolę e, poświęcić ten troszeczkę więcej czasu, żeby poczekać sobie na krótkie wejście i po trzech, czterech, pięciu minutach mieć swoje zyski zrealizowane i móc odejść sobie od rynku i już mieć wolny dzień. Czyli ja już nie czekam kilku godzin na przykład na to, aż transakcja się zakończy i, i wtedy mogę <laughs> iść spokojnie na miasto albo mogę spokojnie robić coś innego. Tylko ja po prostu wyczekuję swoje wejście, wiem, kiedy mogę wejść, mam trading plan, mam ułożony swój system. E, no i moja transakcja trwa dosłownie kilka minut, dlatego <laughs> uwielbiam ten skaner.